Dobry wieczór, bracia i siostry. No, tak nietypowo dzisiaj, bo przy świetle. Ale to światło jest, kochani, sztuczne, gdyż może w każdej chwili tak zrobić. Tak więc bądźmy nie takim światłem jak teraz, w tej chwili, tylko światłem dziennym, prawdziwym, jakim jest naszym Ojcu, Królu Chrystusie Emanuelu. Zbliżam się do jakiejś miejscowości. Ja wyjechałem z Assen na Schiborg, dwanaście kilometrów przez taki lasek, chociaż tu nic nie widać. Liście, trawa, no i droga. Droga i bądźmy tą prawdziwą drogą, życiem i prawdą, którym jest Król Ojciec Chrystus, Emanuel.